Zjawisko snów o osobach zmarłych to temat, który od wieków zajmuje zarówno mistyków, jak i psychologów. W różnych kulturach sny z udziałem zmarłych traktowano jako wizje, przekazy, a niekiedy formę kontaktu z zaświatami. Dziś, w czasach, gdy nauka i duchowość coraz częściej zaczynają się spotykać, warto zadać pytanie: czy sen o zmarłym to wyłącznie projekcja naszej pamięci, czy może forma głębszego poruszenia psychicznego lub duchowego? Istnieje pewien rodzaj snu, który porusza nas głębiej niż inne. To sen, w którym pojawia się ktoś, kto już odszedł. Wiele osób wtedy pyta, dlaczego on mi się przyśnił? Czy to był znak? Czy tylko moja wyobraźnia? Jeden z najważniejszych badaczy nieświadomości twierdził, że każda postać w naszym śnie, nawet zmarły, jest archetypem. Oznacza to, że dana osoba symbolizuje coś większego. Aspekt naszej duszy, który domaga się zauważenia. Więc jeśli śnisz o matce, która zmarła, może to być głos twojej wewnętrznej opiekunki. A jeśli śni ci się nieżyjący przyjaciel z dzieciństwa, może wraca część ciebie, którą wtedy uciszyłaś? Czasami śni się ktoś, z kim nie rozmawialiśmy tak do końca, bo emocje zostały zamrożone. W psychologii nazywamy to kompensacją psychiczną. Sen pokazuje to, co nie zostało przeżyte na jawie. Jako badaczka snów i świadomości, a także osoba pracująca z procesami transformacji, chcę dziś spojrzeć na temat z trzech równoległych perspektyw: psychologicznej, neurobiologicznej i tej, która najbardziej mnie interesuje, duchowej. W czasie snu, szczególnie w fazie REM, nasz mózg przetwarza wspomnienia, integruje emocje i porządkuje sieć połączeń synaptycznych.
Badania z zakresu neuropsychologii wykazały, że osoby w żałobie często śnią o zmarłych. Nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że mózg nie zakończył procesu integracji straty. Czy to więc tylko neurobiologiczny mechanizm? Nie, bo nauka nie wyklucza głębszego sensu. Ona go nie potrafi jeszcze zmierzyć. I tu dotykamy tego, co subtelne. W wielu kulturach, od Tybetu przez Meksyk po rdzenne plemiona Amazonii, sen to portal komunikacji między światami. Dla tradycji szamańskich nie jest dziwne, że zmarły przychodzi we śnie. Przychodzi, by przekazać wiadomość, ostrzeżenie, ale najczęściej, by nas uspokoić. Również w mistyce chrześcijańskiej i judaistycznej pojawia się pojęcie snu jako formy objawienia. Duch zmarłego odwiedza, bo więź dusz nie kończy się wraz ze śmiercią ciała. Śnić o tych, którzy odeszli, to nie tylko psychiczny mechanizm. To także metafizyczne doświadczenie. To być może sposób, w jaki dusza przypomina nam, że nic, co prawdziwe, nie umiera. Ono tylko zmienia formę kontaktu. Nie wiemy, skąd przychodzą te sny, ale wiemy jedno. Zostają w nas i może właśnie dlatego warto je traktować z szacunkiem. Jak szept, który, choć cichy, ma ogromną wagę. W dobie, gdy duchowość przestaje być tabu, a nauka coraz bardziej otwiera się na zjawiska świadomości, warto nie ignorować takich snów. Może to nie tylko przetworzona pamięć, może to echo, a może to rozmowa.